Dzień dobry, dzień dobry, wszyscy się witamy. Dzień dobry, dzień dobry, dobry humor mamy. Dzień dobry, dzień dobry, słońce jasno świeci. Dzień dobry, dzień dobry, pani wita dzieci. Dzień dobry, dzień dobry, jest bardzo wesoło. Dzień dobry, dzień dobry, zróbmy wszyscy koło. Dzień dobry, dzień dobry, podaj prawą rękę. Dzień dobry, dzień dobry, zaśpiewaj piosenkę.
Kalendarz. Raz. Kalendarz dziś ważną datę wskazuje, bo siostra dyrektor na przedszkolaków Biedronki pasuje. Choć pod ciężarem ołówka się uginają, wszystkim wyznaniom na pewno sprostają.
Teraz się kłaniamy i na występ zapraszamy. Może piosenką zaczniemy właśnie, wtedy nam wszystkim zrobi się. Przedszkole to jest mały światek dla dzieci, to pięciu lat, małe pióra, i małe krzesła, foteli. Nikt nam tutaj nie zawadza, nikt w zabawie nie przeszkadza.
Idą dzieci do przedszkola, idą gromadkami, gromadkami, gromadkami. Do białego domku z dużymi oknami, do białego domku z dużymi oknami. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Weszły dzieci do przedszkola, wszystko je ciekawi. Oj, ciekawi, oj, ciekawi. Tu się będą uczyć, tu się będą bawić, tu się będą uczyć, tu się będą bawić. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Kręcą się kółeczka, póki gra poleczka. Kręcą się kółeczka, póki polka gra. Teraz ukłon aż po pas, piękny ukłon jeszcze raz. Tupnij raz, klaśnij też i zrób obrót tralala. Tupnij raz, klaśnij też, skocz na polka hopsasa. Kręcą się kółeczka, póki gra poleczka. Kręcą się kółeczka, póki polka gra. Teraz ukłon aż po pas, piękny ukłon jeszcze raz. Tupnij raz, klaśnij też i zrób obrót tralala. Tupnij raz, klaśnij też, skocz na polka hopsasa.
Kochane przedszkolaki, bardzo serdecznie dziękujemy, że uczestniczyliście razem z nami w tak ważnym wydarzeniu dla grupy Biedronek, jaką jest pasowanie na przedszkolaka. Teraz wszystkie dzieci przy wyjściu dostaną cukierka, natomiast ciocie zabiorą takie piękne, przygotowane specjalne, specjalnie na tą okazję biedronkowe desery dla każdego dziecka. Także bardzo proszę powolutku. Najpierw Biedronki zostają.